Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was na filmik, który już kiedyś nagrywałam i postanowiłam nagrać coś podobnego. Było to bardzo, bardzo dawno temu i byłam co najmniej dziwnie pomalowana w tamtym filmie, do którego Was teraz odsyłam. Był to film pod tytułem piętnaście za piętnaście, coś takiego, piętnaście rzeczy do piętnastu złotych, które Wam chciałam polecić. Dzisiejszy film jest to kilkanaście rzeczy, bo tak dokładnie nie zliczyłam i nie wiem ile, do szesnastu złotych, które chciałam Wam polecić do makijażu, czyli będzie to sama kolorówka. Są to rzeczy, którymi ja jestem zachwycona, które na co dzień stosuję, które bardzo mi się sprawdzają i które mogę Wam z czystym sumieniem polecić, więc zacznijmy po kolei. Pierwszą y, rzeczą będą podkłady. Chciałam Wam pokazać podkład, który również w tamtym filmie pokazałam, dlatego że nic się nie zmieniło poza odcieniem. Podkładem jestem zachwycona i do dnia dzisiejszego go stosuję. Jest to podkład z Biedronki, z firmy Bell, Illumi Lightening Skin Perfection Makeup Long and Lasting. Mój kolorek to zero cztery Caramel. Ja mam taką dziwną cerę, że albo jesienią, zimą stosuję zero jeden, albo właśnie wiosną, latem zero cztery, czyli nic pomiędzy, nie wiem, takie dwie skrajności. Dzisiaj mam na twarzy właśnie ten zero cztery i prawie w każdym filmie możecie mnie zobaczyć z tym podkładem na twarzy. Więc ten podkład serdecznie Wam chciałam polecić. On nie kosztuje więcej niż piętnaście złotych. W tej chwili nie pamiętam ile, ale wydaje mi się, że dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I szczerze nie jestem pewna, czy dalej jest dostępny, ale jeżeli macie możliwość zakupienia tego podkładu, to nawet się nie zastanawiajcie, serdecznie Wam polecam. I jeszcze mam dwa podkłady Wam do pokazania, które chciałam Wam serdecznie polecić i kosztują mniej niż szesnaście złotych, a dokładnie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, przynajmniej taką informację znalazłam. Są to podkłady z Essence, Essence Camouflage się nazywają. Ja mam dwa odcienie. Pierwszy odcień to dwudziestka Nude, Nude Beige i trzydziestka Honey Beige. I obydwa odcienie są spoko. Ten Honey Beige właśnie w tej chwili używam. Znaczy nie dzisiaj mam go na twarzy, ale uwielbiam. Podkład naprawdę godny polecenia, cudownie kryjący wszystkie niedoskonałości cery. Dla mnie fantastyczny. Wyglądają w ten sposób i ja Wam serdecznie polecam zerknąć na nie, chociaż sobie spróbować właśnie w sklepie. Kolejną rzeczą do makijażu, jaką chciałam Wam polecić, idę tak jakby w takiej kolejności, jak ja się maluję, jest to korektor. Jest to korektor już myślę bardzo znany. Jest to Catrice Liquid Camouflage High, High Coverage Concealer i po polsku wszystko mi się starło. I już Wam powiem, że ten korektor kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć yy, również. Dużo tutaj rzeczy mam po piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego film się też nazywa do szesnastu złotych kosmetyki. Yy, Naprawdę bardzo dobry korektor. Ja go nakładam, dzisiaj mam go pod oczami, ale ja go nakładam również w te bruzdy przynosowo-wargowe, które u mnie są mm, genetyczne. Nakładam je właśnie w zmarszczki. Mm.
I tyle. I pod oczy i sprawdza się genialnie. Ja, mój kolorek to jest chyba ten najjaśniejszy. Tak, zero dziesięć Porcelan. E, cudowny korektor. Serdecznie polecam. Dobra, więc kiedy skończyliśmy, twarz już mamy zagruntowaną. Teraz, teraz potrzeba jakiegoś pudru. I mam dwa pudry, które ja Wam serdecznie chciałam polecić. Pierwszy, poczekajcie, zerknę. Jest to puder również z Biedronki, z, czyli z Bell. Nazywa się Look Now H D Powder i jest to puder transparentny, który pasuje do każdej cery i ja miałam z nim bardzo różnie. Raz miałam wrażenie takie, że on za mocno bieli twarz, teraz się nauczyłam jego używać. Ja go używam takim pędzelkiem wachlarzowym, waży... chyba tak, nie? Jak wachlarz wygląda ten pędzelek. Wiem, że on nie jest do tego, ale właśnie go tak używam, czyli tak sobie omiatam twarz. Właśnie dzisiaj mam omiecioną twarz tym Look Now H D Powder. Bardzo długo się utrzymuje i pięknie utrzymuje makijaż. Cena jego to dziesięć złotych. Puder prezentuje się w ten sposób. I kolejnym pudrem, jaki chciałam Wam serdecznie polecić, bo ja w ogóle tymi, yy, przepraszam, że tak stukam, tą yy, serią jestem zachwycona, zaraz zobaczcie yy, dlaczego. Jest to puder z My Secret i puder z My Secret kosztuje już, żeby Wam mm, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, o właśnie, znowu piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, Face Matte Powder się nazywa i jest to puder matujący, delikatne krycie, nadający jednocześnie naturalne, aksamitne wykończenie makijażu, to prawda. Bardzo fajnie się utrzymuje na twarzy, ja jestem puderkiem zachwycona i mój kolor tego pudru to taki, że nie mam pojęcia, bo mam wszystko starte, więc bardzo mi przykro, ale myślę, że to jest po prostu najjaśniejszy. Ja nawet nie wiem, czy tam były jakieś y, do wyboru kolory. Puder używam jak najbardziej i drugą rzeczą właśnie do twarzy z tej samej serii jest rozświetlacz, który jest genialny. Ja mam go dzisiaj oczywiście, ja go codziennie teraz mam. Moim ulubieńcem był Lovely i w tamtym filmie możecie właśnie zobaczyć, że Lovely to był po prostu hit. A, a, a teraz ten właśnie, My Secret Face Illuminator Powder i tutaj mamy rozświetlacz w kolorze ciepłego beżu. Wygląda przepięknie, jak widzicie ja mam pod łukiem brwiowym i na kościach policzkowych właśnie mm, ten rozświetlacz, który również mogę Wam serdecznie polecić i jego cena to również piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok, później mamy, kiedy już mamy twarz skończoną, tusz do rzęs. W tamtym filmie polecałam Wam tusz z Lovely, teraz mam y, dosyć podobny y, wizualnie tusz. Jest to tusz, który poleciła mi Karolina y, Miszmaszowa. Za co serdecznie dziękuję, naprawdę jest lepszy, sprawdza się genialnie. I jest to tusz Miss Sporty Studio Lash trzy D i tak dalej. Ja mam oczywiście czarny kolor, on ma tak fajnie podkręconą szczoteczkę, fantastycznie podkreśla rzęsy. Oczywiście dzisiaj mam rzęsy wymalowane tym tuszem. I chciałam Wam powiedzieć, że ja tusz kupiłam, właśnie mam tutaj zapisane za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jak weszłam na wizaż, to podpowiada mi cenę dwadzieścia trzy złote. Więc nie wiem, jak to jest i widzę, że różnie z tym bywa, ale ja go wzięłam jako w kategorii do szesnastu złotych, bo ja zapłaciłam za niego trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wydaje mi się, że to jest normalna jego cena. Nie wiem, skąd na wizażu dwadzieścia trzy złote. Może się mylę, nie wiem, jak co to przepraszam, jak co, to nie było tego produktu w tym filmie, ale i tak go Wam serdecznie polecam, bo jest genialny. I drugim genialnym, niedrogim tuszem do rzęs jest Essence Get Big Lashes i jest to już tusz, który był polecany przez Fokusowaną przez Anię, więc dwa tusze po prostu polecane i powiem Wam, że ten tusz kosztuje od dziesięciu do trzynastu złotych w zależności od sklepu i jest fantastyczny, ma ogromną, mm, ogromną szczotę i fantastycznie podkreśla y, mm, co? Rzęsy, ogromną czarną szczotę. Naprawdę, naprawdę bardzo dobry tusz, bardzo dobry. Ja zanim poznałam tamten, używałam tego i byłam zachwycona, więc jak najbardziej polecam Wam serdecznie. Oczywiście postaram się w opisie umieścić wszystko, co dzisiaj pokazuję. Dobrze, kiedy skończyliśmy tusze, rozświetlacz Wam pokazałam, przejdziemy do ust. I nie, i jeszcze do brwi chciałam Wam coś pokazać. Coś, co y, niedawno w filmie mogliście zobaczyć jako y, nowość, nowy nabytek. Oczywiście wiecie, jak ja filmy publikuję, to nie jest to tak, jak mm, Wam się wydaje, że wczoraj nagrywałam ten, a dzisiaj już nagrywam inny, tylko tamten film już miał troszeczkę i ja już tą kredkę używam. Dzisiaj mam zrobione brwi właśnie tą kredką. Może zacznę od początku. Lovely, jasnobrązowa, wodoodporna kredka do konturowania brwi. Całe brwi mam właśnie wykonturowane, jak to yy, napisali właśnie producenci. E, tą kredką jest fantastyczna. Ja nawet nie wiem, czy ona ma jakiś kolor. Jedyneczkę, tak. Mój kolorek to jedynka. Serdecznie Wam polecam. I kredki nie pamiętam, ile kosztowało, więc Wam tutaj napiszę. Ok. I teraz przejdziemy do ust. Z ust chciałam Wam pokazać przede wszystkim e, konturówki. Dlaczego nie pomadki? Dlatego, że ceny są ich różne, chociaż na pewno będzie pytanie, co mam dzisiaj na ustach, to dzisiaj na ustach powiem Wam, że mam tą pomadkę z Avon Extra Lasting, o taka czerwona, jest to kolorek Vintage Pink, ale i ta szmineczka teraz też kosztuje do szesnastu złotych, ale z pomadkami bywa różnie, dlatego że w tamtym filmie polecałam Wam więcej, więc tam Was odsyłam, pomadki z Wibo, pomadki z Lovely, uwielbiam, ale nie chciałabym się powtarzać. Dlatego tu polecę, polecam Wam tylko konturówki, chociaż podejrzewam, że tam konturówki też polecałam. Tamtego filmu dokładnie nie obejrzałam. No ale trudno. Jedni widzieli tamten film, drudzy nie. W tej chwili e, używam na okrągło dwóch e, konturówek, niezmiennie uwielbiam, ubóstwiam. Dzisiaj również mam jedną na ustach. Nie pamiętam którą, bo jak widzicie, ich odcienie są bardzo zbliżone. I są to konturówki z Essence, które kosztują pięć złotych. Mm, są to konturówki z Essence Lip Liner, y, mam kolorek zero sześć Satin Mauve i zero pięć Soft Berry. To właśnie Soft Berry mam na sobie, tak, bo tą właśnie ciemniejszą mam na sobie. Właśnie w połączeniu z tamtą pomadką jestem kredkami zachwycona, nimi się maluje fantastycznie, kolory mają bombowe, bardzo łatwo się y, temperują, no są po prostu fantastyczne, są fantastyczne i ja Wam serdecznie polecam, a jeszcze za taką cenę po prostu można zrobić sobie cudownie, pięk-, pięknie wyrysować usta, są mięciutkie takie, ale się nie łamią, super. I kolejne y, konturówki, jakie chcę Wam polecić, to konturówki z Avon, z tej serii Glimmer Stick Lip Liner. Mm. Ja Wam powiem, że mam y, trzy odcienie. Pierwszy Nude, drugi Pink Cashmere i trzeci mm, jakaś True Red, prawdziwą czerwień. Tak, zdarł mi się napis, ale tak, True Red. I powiem Wam, że jestem nimi Zachwycona. To są konturówki już, które się mm, wysuwa. Bardzo łatwo się nimi maluje, bardzo ładnie się u mnie utrzymują na ustach, tylko że ja jestem tego typu człowiekiem, że bardzo rzadko zjadam, ścieram sobie pomadki z ust, więc u mnie mm, trudno oceniać, co się dobrze utrzymuje, bo na przykład te pomadki Extra Lasting mają, powiem Wam, że nie za ciekawe opinie, że właśnie szybko ścierają, bardzo szybko schodzą z ust. Ja tą pomadkę mam, żeby Was nie skłamać, na bank od dwóch godzin na sobie, w ogóle bez żadnych poprawek i ja nie widzę, żeby ona się schodziła, ścierała, no nie wiem. To nie są jakoś na maksa trwałe pomadki, ale są takie nawilżająco kremowe, ale takie, no dla mnie się trzymają na ustach, jak widać, na załączonym obrazku. I tak naprawdę to wszystkie produkty, które chciałam Wam polecić do szesnastu złotych. Piszcie, czy Wy coś w tych granicach cenowych polecilibyście mi. Coś takiego, wiecie, wartego uwagi i zainteresowania, na co mogłabym zwrócić uwagę przy następnych zakupach. I piszcie, czy któryś z tych produktów mieliście, czy Was tak samo zachwycił, jak i mnie. Ja za dzisiejszy film serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!